Podobno śniadania to najważniejszy posiłek całego dnia, ale czy tak twierdzą mieszkańcy Krakowa? Nie wiem, zobaczymy, sam jestem ciekaw. Dowiemy się dzisiaj w takim razie, jeśli jedzą, to co jedzą i jaki mają stosunek do zdrowych śniadań. Może jedzą dopiero śniadanie na obiad? Nie wiem, zobaczymy, sam jestem ciekaw. Chodźcie. Czy jadłaś śniadanie dzisiaj?
Jadłam.
Okej, co jadłaś dobrego?
E, jogurt skyr.
Okej.
E, z owocami, z masłem orzechowym.
Dzisiaj akurat nie.
Okej.
Ja tak.
A na co dzień jecie śniadania?
Tak, na co dzień jem.
Właśnie zbieramy się dopiero. To z hotelu się urwaliśmy, wiadomo, do jedenastej wymeldowanie i teraz dopiero idziemy, nie?
Zbieracie się. Okej, czyli nie oboje nie jedliście śniadania.
Jeszcze nie. Właśnie my jesteśmy z tych, co jedzą, jedzą bardzo późno albo śniadanie na obiad, nie?
Okej.
Tak, dzisiaj tak.
A co dobrego jadłaś?
E, to była tortilla z taki omlet jajeczny z rukolą i pomidorkami.
Okej, czyli były tłuszcze, węglowodany, białko też, czyli pełnowartościowo.
I trochę białka.
Bułka grahamka z serkiem Philadelphia i pomidorem.
No, powiedzmy. Powiedzmy, że tak.
Co to znaczy, powiedzmy? Czyli pewnie nie.
No.
<laughs> No w sumie nie. Dobra, mamy. Ma, przepraszam dziewczyny, dwunasta trzydzieści. Jakby co. Jedliście dzisiaj śniadanie?
Nie.
Nie. Nie. A dlaczego?
Yy, bo jesteśmy przyjazdem i szybko zwiedzamy i musimy szybko wracać do domu.
Okej. Okej, a uważacie, że śniadania są potrzebne? Ważne?
No pewnie, że tak. To tak wyjątkowo dzisiaj.
Okej. Dzisiaj wyjątkowo, tak?
Tak.
Dla mnie to jest najważniejszy posiłek w ciągu dnia.
Dla ciebie.
Tak.
Okej, a uważasz, że dla wszystkich? Czy, czy niekoniecznie?
Uważam, że dla wszystkich.
Tak, bardzo potrzebne.
Okej, a czy są najważniejsze?
Myślę, że tak.
Okej.
Zależy.
Zależy. To od czego zależy?
Zależy. Zależy od tego, jak każdy, uważam, zależy od organizmu.
Mhm.
Jak ktoś potrzebuje, no to uważam, że spoko, ale też widzę po sobie, że czasami nie, jak nie zjem śniadania, to też jest, też się dobrze czuję, więc uważam, że to zależy od dnia i jak każdy organizm osobno funkcjonuje.
Okej. Okej.
Są bardzo ważną tutaj rutyną, częścią dnia.
Częścią dnia, na pewno, na pewno tak.
Mają nam dawać energię na cały dzień, więc ważne, żeby był dobrze zbilansowany.
Okej.
No, myślę, że tak. Mi jest ciężko śniadania przeżyć, także <laughs> myślę, że tak.
Okej. Czy, czyli ogólnie tak.
Uważam, że są potrzebne, ale zawsze zapominam, żeby je zjeść.
<laughs> Okej, ale ogólnie są potrzebne według ciebie.
I, i kończę się na kawie i papierosach.
Czy według ciebie jest jakieś idealne śniadanie? Jakaś taka, nie wiem, e, pełna kompozycja, która będzie dla każdego człowieka idealna po prostu.
Dla każdego człowieka to raczej nie, ale ja lubię na przykład owsianki na śniadanie. No tak fajnie, trochę słodko.
Okej. Czyli bardziej na słodko niż na słono?
Jakieś... To zależy od dnia, <laughs> kompletnie.
<laughs> Okej, czyli też zależy. Okej.
Tak, ale jakieś awokado, na przykład pasta jajeczna z awokado, to jest w ogóle super.
Czyli też spoko.
Na pewno takie dobrze zbilansowane, prawda? Białko, dużo, tłuszcze, no węgle na sam koniec.
Tłuszcze, węgle. Czyli pełnowartościowe?
Tak.
Tak.
A jak węgle na sam koniec, to może w takim razie jesteś zwolenni- zwolenniczką białkowo-tłuszczowych śniadań, czy nie?
Tak,
Tak.
Tak, zdecydowanie jest.
zdecydowanie.
Dla mnie idealne śniadanie to słodkie śniadanie.
<laughs> Okej, czyli już nie muszę pytać, czy słone, czy słodkie, okej.
Że uniwersalne dla każdego. Ja uważam, że nie.
Powiedzmy. Okej.
Nie wiem, szczerze.
Czyli też uważasz bardziej, że nie?
Chyba nie, no zależy od organizmu, no.
To takie, które zawiera oczywiście wszystkie makroelementy, czyli węglowodany, tłuszcze oraz białko, więc bardzo często jem na przykład płatki z jogurtem naturalnym, orzechami, owocami i uważam, że takie...
O, to ja tak dobrze nie.
Tak dobrze, nie?
<laughs> Tak dobrze nie. U mnie to raczej prosto. Jajko jakieś z parówką, tościkiem, nie?
No elegancko, no tościki z serem, więc węglowodany, tłuszcze, białko jest.
Ale próbuję mnie, próbuję mnie ustawić, także zobaczymy już.
Okej, okej.
Ja lubię białkowe tłuszczowe.
Super.
E, lubię awokado, jajeczko, e, jakąś bułeczkę do tego.
Super, super, no to mega fajnie. Już nie będę pytał, czy wolisz słodkie od słonych, bo pewnie, pewnie raczej słone, no nie?
Słone, słone, no.
Co najczęściej jecie na śniadanie?
Jajecznicę myślę.
Jajecznice, omlety.
Płatki takie naj, najprostsze.
Najzwyklejsze. Płatki, mleko, nic więcej.
Tak.
Mm, omlet.
Okej.
Yy, hmm. Ja nie mam czegoś takiego, że ulubione, ale na śniadanie to najbardziej albo jajka, albo jogurt.
A wolicie w ogóle z śniadania powiedzmy na słodko czy na słono?
Ja chyba bardziej na słono.
Tutaj chyba jest pół na pół, bo trochę, trochę jajka, trochę jogurt, no nie?
Ja, tu jest pół na pół, tu jest pół na pół, także tak, ja nie mam...
Znaczy lubię też na słodko, ale głównie chyba na słono.
Zależy od dnia.
Okej.
I ja to raczej na, na, na słodko bym nie jadł, dopóki czegoś nie zjem, nie? To, to ja raczej od słonego zaczynam, może gdzieś tam słodkim doprawię, ale musi być zawsze słone na początku.
Deser po śniadaniu, myk, nie?
Dokładnie, dokładnie, jak już to tak.
Słone.
Słone.
Okej.
To zależy od dnia.
<laughs> Okej. Co uważasz na temat śniadań takich stricte białkowo-tłuszczowych? Czy one są dobre?
No, mówimy o diecie keto.
No, powiedzmy.
<laughs> No, ogólnie wiem, że wielu osobom potrafi to faktycznie dawać energię i zostawia na pewno bardzo długie poczucie sytości, więc dla osób, które na przykład jedzą mało posiłków w ciągu dnia albo, nie wiem, potrzebują tej dawki energii na powiedzmy pięć godzin dalej, to pewnie to się by sprawdzało.
Mhm. Mhm.
Aczkolwiek no ja personalnie nie jestem fan.
No okej, czyli kwestia też indywidualna po prostu.
Dla mnie, dla mnie to jest na przykład za ciężkie na żołądek. Jeżeli ktoś to faktycznie umie sobie dobrze zrobić i nie jest to dla niego jakoś bardzo obciążające, typu nie wiem, na przykład same jajka i bierze kupa kiełbasy do tego,
Okej. Okay. Why not? <laughs> Nie przeszkadza, nie?
Jak już żyjesz? <laughs> Trzymam się, zobaczymy za dwadzieścia lat.
<laughs> Jest okej, nie?
Ja po takich śniadaniach czuję się właśnie taka ospała, a za to po takich słodkich śniadaniach czuję się taka pełna energii, że mogę tak jakby działać, pić kawkę i no.
Okej. Okay. I, I po prostu sobie lecieć elegancko.
Tak, tak.
Bardzo dobre.
No, są potrzebne.
Dobrze.
Bardzo dobre, szczególnie jak się jest młodym, albo jak się ćwiczy, to jest, uważam, że super.
Fajny strzał energii od razu na początek dnia, no nie?
Tak, tak.
E, Myślę, że to zależy od osoby. M- Mi pasują śniadania białkowo-tłuszczowe, bo tak czuję się pełniejsza na dłużej i wiem też, że są lepsze jakościowo, także według mnie takie byłyby najlepsze.
Okej. Okej. Tłuszcze są bardzo ważne, tylko to zdrowe, prawda?
Tak.
Jeśli zasmakował Ci ten odcinek, zostaw łapkę w górę i oczywiście zasubskrybuj kanał. Pomóż mi się rozwinąć. A w komentarzu zostaw informację na temat tego, jak wygląda Twoje śniadanie i czy w ogóle śniadania jesz. A jeśli nie, powiedz dlaczego. Do zobaczenia. Muszę się, wiesz, nakręcić. Sam jestem ciekaw, co Powiedzą. Gówno. Ciekawe, czy oni jedzą śniadania. Ciężka praca podczas nagrywania.